Roczne rozliczenie składki zdrowotnej za 2024 rok. Najważniejsze informacje. Przy rozliczaniu składki zdrowotnej za 2024 rok musimy pamiętać o tym, że okresy składkowe dla firm rozliczających się w formie ryczałtu i podatkowej książki przychodów i rozchodów są różne. Dla ryczałtu okres składkowy pokrywa się z rokiem kalendarzowym. Roczne rozliczenie składki zdrowotnej następuje w momencie rozliczenia składek za kwiecień 2025 roku. ZUS DRA RCA. Płatność tej składki musi być wykonana do 20 maja. W przypadku firm korzystających z podatku liniowego lub skali podatkowej okres składkowy jest liczony od 1 lutego 2024 roku do 31 stycznia 2025 roku. Roczne rozliczenie składki zdrowotnej następuje w rozliczeniu za kwiecień 2025 roku. Płatność składki musi być wykonana do 20 maja. W przypadku ryczałtu wysokość składki zdrowotnej zależy od wartości rocznego przychodu podatnika. Podatnicy stosujący ryczałt w 2024 roku opłacali składkę zdrowotną w następującej wysokości: 419 zł i 46 groszy, jeśli ich przychód roczny wynosił do 60 tysięcy złotych, 699 zł i 11 groszy, jeśli ich przychód roczny wynosił powyżej 60 tysięcy złotych i poniżej 300 tysięcy złotych, 1258 zł i 39 groszy, jeśli ich przychód roczny wynosił powyżej 300 tysięcy złotych. Uwaga! Progi przychodowe 60 tysięcy złotych i 300 tysięcy złotych dotyczą całego roku. Jeśli przekroczyliśmy na przykład 60 tysięcy złotych w grudniu, to wyższa składka zdrowotna 699 zł i 11 groszy obejmuje wszystkie miesiące z danego okresu rozliczeniowego, czyli 12 razy 699 zł i 11 groszy. Osoby rozliczające się na ryczałcie mogą opłacać składkę zdrowotną na dwa sposoby. Opłata przez cały rok w jednej wysokości. Składka obliczana w oparciu o przychody z roku 2023. Przy takiej formie płatności istnieje możliwość powstania nadpłaty lub niedopłaty, którą trzeba będzie uregulować w rozliczeniu rocznym. Uwaga! Warto także pamiętać, że z powodu ustalania w trakcie roku wysokości składki dla poszczególnych miesięcy, w rozliczeniu rocznym, gdy określona jest ostateczna wartość składki dla całego roku, mogą zostać wykazane różnice kilku groszy wynikające z zaokrągleń, pomimo tego, że składki opłacane były w takiej samej wartości zgodnie z zadeklarowaną kwotą przychodu. Ten sposób rozliczeń jest dostępny dla osób, które przez cały poprzedni rok prowadziły działalność gospodarczą.
Składka zdrowotna opłacana progresywnie. Do momentu przekroczenia przychodu w wysokości 60 tysięcy złotych opłacamy składkę zdrowotną w wysokości 419 zł i 46 groszy. Po przekroczeniu opłacamy składkę w wyższej wysokości 699 zł i 11 groszy. Uwaga! Pamiętajmy, że składka sama w sobie nie jest progresywna. Oznacza to, iż w przypadku, gdy przekroczymy dany próg przychodów, powstanie niedopłata za miesiące, w których składka była niższa. Taką różnicę będziemy musieli uwzględnić w rocznym rozliczeniu składki. W przypadku osób rozliczających się podatkiem liniowym składka zdrowotna wynosi 4,9% od uzyskanego dochodu, czyli przychody minus koszty. Dla firm rozliczających się według skali podatkowej składka zdrowotna wynosi 9% od uzyskanego dochodu, przychody minus koszty. W obu przypadkach minimalna składka to 314 zł i 96 groszy, niezależnie czy uzyskaliśmy dochód w danym miesiącu. Skąd się biorą różnice w rocznym rozliczeniu składki zdrowotnej? W tabeli widzimy realne przychody, jakie uzyskał przedsiębiorca w każdym miesiącu oraz składkę zdrowotną, jaką zapłacił. W marcu przychód był niższy od przeciętnego wynagrodzenia, dlatego opłacona została składka minimalna. We wrześniu firma nie uzyskała żadnych przychodów, ale składka musiała zostać opłacona. W konsekwencji w rozliczeniu rocznym do wyliczenia składki brana jest suma uzyskanych przychodów i stąd wynika nadpłata w wysokości 451 zł i 70 groszy. Konsekwencją takiego sposobu liczenia są również niewielkie różnice kwotowe w rozliczeniu rocznym. Suma składek liczona pojedynczo dla każdego miesiąca daje z reguły minimalnie inny wynik w porównaniu do składki liczonej od całej rocznej kwoty przychodów. Wynika to z zaokrągleń. Co możemy zrobić z nadpłatą w składkach? Możemy rozliczyć ją na poczet przyszłych zobowiązań. W tym przypadku nie musimy wykonywać dodatkowych czynności poza złożeniem ZUS DRA z rozliczeniem rocznym. Możemy odzyskać nadpłatę. Jak to zrobić? O zwrot możemy wystąpić do ZUS w terminie miesiąca od upływu terminu do złożenia zeznania rocznego, to jest do końca maja danego roku. Za 2024 rok do 1 czerwca 2025 roku. ZUS na koncie PUE ZUS przygotuje wniosek o zwrot nadpłaty, który będziemy mogli zatwierdzić na platformie ZUS. Wnioski złożone po terminie nie będą rozpatrywane. ZUS zwróci nadpłacone składki na ubezpieczenie zdrowotne, jeżeli przedsiębiorca nie będzie miał zaległości w opłacaniu składek lub zaległości z tytułu niezależnie pobranych świadczeń z ubezpieczeń społecznych.
Potrzebujesz programu dla swojej firmy? Odwiedź naszą stronę i dowiedz się więcej. RAKS. 35 lat doświadczenia. Dziękuję za uwagę.